Proszę nie pokrzykiwać, proszę zapisać się do głosu.
Jesteście leniami, w ogóle nie pracujecie nad żadnymi ustawami, tylko...
No tak to już jest w, w ekonomii, że nie ma czegoś takiego jak darmowy obiad.
Jestem przewodniczącym zespołu parlamentarnego do spraw obrony tatara i prawa do spożywania mięsa.
Witajcie, moi drodzy! Choć Sejm powinien zajmować się uchwalaniem prawa, to jednak słynie z awantur i dziwnych sytuacji. Politycy już jakiś czas temu chyba zorientowali się, że to właśnie takie głośniejsze momenty mogą im zapewnić rozpoznawalność potrzebną, by zdobyć mandat na kolejną kadencję. Jednak czasem zabawne lub ciekawe sytuacje zdarzają się zupełnie przez przypadek. Zapraszamy Was na odcinek, w którym przygotowaliśmy dla Was serię takiego sejmowego folkloru. Na pierwszy ogień zobaczcie, jak marszałek Sejmu musiała przywołać do porządku pokrzykującego posła PiS Zbigniewa Kuźmiuka. W zamian za grzeczne zachowanie zaprosiła go do zabrania głosu z mównicy, by mógł powiedzieć, co chce do mikrofonu.
Panie pośle Kuźmiuk, proszę nie pokrzykiwać, proszę zapisać się do głosu. Będzie pan miał swoje wystąpienie i wtedy będzie mógł pan wyrazić wszystkie swoje emocje co do tego projektu i może nie tylko, dobrze? Jesteśmy umówieni? No to super, to dziękuję bardzo.
Zbigniew Kuźmiuk z PiS postanowił skorzystać z szansy wystąpienia w Sejmie. Zaczął w dość ciekawy sposób, szukając wzrokiem ministra, który miał odpowiadać na pytania. Później użył metafory o obiedzie i zaatakował kolegę posła z Koalicji Obywatelskiej.
Dziękuję bardzo, pani marszałek. Pan, pan minister tam się gdzieś schował. Jest? Jest. Proszę państwa, no tak to już jest w, w ekonomii, że nie ma czegoś takiego jak darmowy obiad. Więc jeżeli sfinansowaliśmy potrzeby przedsiębiorców za pożyczone pieniądze, to trzeba je teraz spłacić. Jestem zszokowany, że pan Sowa, który jest parę kadencji w Sejmie, do tej pory tego nie wie. To zadziwiające, za co on bierze pieniądze.
W innym punkcie programu głos zabrał Janusz Kowalski z PiS. Poseł ten znany jest ze swojego teatralnego sposobu przemawiania, często atakując rząd i szczególnie Donalda Tuska. Tym razem jednak postanowił z mównicy zareklamować niezależnego, obywatelskiego kandydata na prezydenta wspieranego przez PiS, Karola Nawrockiego i jego punkty programowe, które w dużej części są nie do zrealizowania przez prezydenta.
Dziękuję, szanowna pani marszałek. Kiedy rozmawiamy o tym, jak pomóc polskiemu biznesowi, polskiemu przedsiębiorcy, rozwiązanie jest proste i są tylko dwa kroki. Pierwsze to pierwszego czerwca najpóźniej zwycięstwo Karola Nawrockiego. Dwa, w drugim kroku obalenie tego e, niekompetentnego rządu po to, żeby przyjąć ustawę Karola Nawrockiego, chociażby ustawę o jednym przelewie, chociażby ustawa o proinwestycyjnym podatku od nieruchomości, ustawa nowa o V A T.
Szybko jednak zaczął kłócić się z posłankami Koalicji Obywatelskiej obecnymi na sali, atakując je za to, jak głosowały nad projektami ustaw zgłaszanymi przez PiS, gdy są w opozycji. Jednak Janusz Kowalski nie mógł się powstrzymać i zaczął wróżyć rządowi i koalicji upadek w najbliższej przyszłości. Według niego zostało im tylko trzy miesiące.
Proszę czasami posłuchać. Jesteście leniami, w ogóle nie pracujecie nad żadnymi ustawami, tylko jak mówimy merytorycznie, bo my za was piszemy ustawy, to tylko przeszkadzacie i kłócicie się. Proszę czasami posłuchać. My za was piszemy ustawy i wiemy, jakie ustawy potrzebuje polski przedsiębiorca. Chcemy chociażby, żeby polski przedsiębiorca skorzystał z ulg prorodzinnych, który rozlicza się na liniówce i na ryczałcie. Tego do dnia dzisiejszego nie ma. Chcemy wprowadzić ulgi prorodzinne dla milionów Polaków. Tego nie robicie. Pani sędzio, pani marszałek.
Pani poseł.
Cztery tygodnie temu odrzuciła pani ulgę prorodzinną dla rodzin wielodzietnych cztery plus. Proszę o tym pamiętać. A wy odrzuciliście, uderzyliście w rodziny wielodzietne. Innymi słowy, szanowna pani marszałek, chcemy pomóc polskiemu biznesowi. Karol Nawrocki ma plan, ten rząd musi upaść. Panie ministrze, proszę się jeszcze swoją tutaj funkcją cieszyć trzy miesiące, potem upadniecie. Dziękuję.
Do zabawnej sytuacji doszło, gdy posłanka Koalicji Obywatelskiej, która była sprawozdawcą komisji, pospieszyła się, by zabrać głos z mównicy, gdy marszałek Sejmu prowadząca obrady wezwała jej partyjną koleżankę do zadania pytania.
Dziękuję bardzo.
Zapraszam panią posłankę Klaudię Jachirę, Koalicja Obywatelska. Pani, y, pani nie jest panią poseł Klaudią Jachirą.
Przepraszam bardzo, nie, nie jestem. Jestem Barbara Dolniak.
Bez... Zapraszam panią poseł Klaudię Jachirę.
Tego dnia w Sejmie PiS również zgłaszał ustawę, której celem było obniżenie podatków za żywność i energię. Jednak wicemarszałek Sejmu z Konfederacji, Krzysztof Bosak, nie mógł zostawić tego bez komentarza. Bowiem to PiS odpowiadał za wprowadzenie tych podatków i ich wysokości. Musiał więc sprostować te fakty.
Apel do Wysokiej Izby. Rząd sam obniżył V A T na energię i żywność, przyznając, że to skuteczny mechanizm. Dlatego bardzo prosimy o to, aby ten pakiet osłonowy dla firm wdrożyć. Budżet państwa ma rekordowe wpływy z V A T-u, ale rządzący nie chcą dać Polakom ulgi, która realnie pomogłaby przetrwać trudne czasy. Zamiast sztucznie pompować dochody budżetowe kosztem obywateli, rząd powinien przestać drenować portfele Polaków i pozwolić im odetchnąć w końcu finansowo. Nie możemy dłużej czekać. Polacy na to czekają. Prosimy bardzo o pilne przyjęcie tych projektów. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, pani poseł. Cieszę się, że pani do tego wzywa, bo to moje postulaty z okresu, kiedy rządziliście i kiedy podnieśliście V A T na nośniki energii. Podnosiłem to wielokrotnie w roku dwudziestym i później.
Eee, bardzo bym chciał, żeby tak było, że obniżaliście podatki, szczególnie V A T.
Jednak Krzysztof Bosak na tym nie poprzestał. Kiedy inny poseł PiS skończył przemawiać, marszałek zarzucił kilka konkretnych faktów, by zobrazować skalę tego, co zrobił PiS. Przypomniał też, jak wtedy kłamano. Oczywiście obecny rząd nic z tym do tej pory nie zrobił.
I apeluję do państwa sumień, abyście się rzetelnie nad nimi pochylili. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Tak, żebyśmy stali w prawdzie, w międzyczasie uzupełniłem sobie informację, więc to chcę podać, że obniżone stawki były do dwudziestego drugiego roku i rząd Mateusza Morawieckiego podniósł je z dniem, z dniem pierwszego stycznia dwudziestego trzeciego roku na gaz z zera do dwudziestu trzech procent, na prąd z pięciu procent na dwadzieścia trzy procent i na ogrzewanie z pięciu procent do dwudziestu trzech procent.
Ale najpierw je obniżył.
Dodatkowo wówczas premier i pani minister Moskwa kłamali, że było to motywowane wymogami Komisji Europejskiej, co było kłamstwem, ponieważ Unia Europejska wymaga wyłącznie pięcioprocentowej stawki. Więc chcąc być w zgodzie z przepisami unijnymi, jedyne co rząd PiSu wówczas musiał zrobić, to podnieść stawkę na gaz z zera do pięciu procent.
No, ale
Podniesienie stawki V A T na prąd i na ogrzewanie do dwudziestu trzech procent to była polityka waszego rządu, panie, panie pośle.
panie, panie marszałku, przez rok obowiązywały obniżone stawki i proszę to docenić.
Tak jest, do końca dwudziestego drugiego roku, po czym podnieśliście i do dziś są podniesione. Dziękuję bardzo, panie, panie pośle.
Dzięki.
Jeśli jeszcze o tym nie słyszeliście, to obecnie marszałek Sejmu Szymon Hołownia oraz jego partia mocno ściera się z Konfederacją. Przoduje w tym szczególnie poseł Sławomir Ćwik, który nawet wygrał dwie sprawy sądowe w trybie wyborczym ze Sławomirem Mentzenem. Zachęcony tymi zwycięstwami dalej nie odpuszcza Konfederacji w Sejmie. Tym razem oskarżył ich o to, że nie potrafią napisać nawet prostej ustawy. Poseł Ćwik powiedział też, czego zabrakło w projekcie.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Konfederacja nawet jak zajmuje się dobrym tematem, to i tak nie potrafi napisać dobrze projektu ustawy. I żeby napisać dobrze ten projekt ustawy, wystarczyło, droga Konfederacjo, zajrzeć do ustawy z pierwszego grudnia dwa tysiące szesnastego roku, nowelizacji ustawy o V A T i pamiętać o tym, że kiedy zmienia się limit zwolnienia, to trzeba przewidzieć jeszcze przepisy przejściowe, tak zwane intertemporalne. I trzeba było napisać, że podatnicy, u których łączna wartość sprzedaży w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku była wyższa niż dwieście tysięcy złotych i nie przekroczyła dwustu czterdziestu tysięcy złotych, mogą skorzystać ze zwolnienia, o którym mowa w artykule sto trzynaście ustęp pierwszy ustawy V A T i ustęp drugi przepisu przejściowego, że podatnicy, którzy rozpoczęli w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wykonywanie czynności określonych w artykule piątym ustawy o V A T, U których łączna wartość sprzedaży w proporcji do okresu prowadzonej działalności gospodarczej przekroczyła dwieście tysięcy i nie przekroczyła dwieście czterdzieści, mogą skorzystać ze zwolnienia. Tak jak mówię, wy się znacie na wacie, ale cukrowej, natomiast ustawa o podatku od towarów i usług jeszcze jest za trudna. Dziękuję.
Z kolei na atak marszałka Hołowni postanowił odpowiedzieć poseł Bronisław Foltyn. Poczuł on się urażony, gdy marszałek wymienił jego zespół parlamentarny jako niepotrzebny. Sami ocencie, czy tak polscy parlamentarzyści powinni spędzać czas.
Wczoraj marszałek Sejmu na konferencji prasowej, marszałek Szymon Hołownia wywołał mnie troszkę do tablicy, bo posłużył się przykładem mojego zespołu parlamentarnego. Jestem przewodniczącym zespołu parlamentarnego do spraw obrony tatara i prawa do spożywania mięsa. I on oświadczył na tej konferencji, ogłosił, że chce ograniczyć funkcjonowanie zespołów parlamentarnych i chce też ograniczyć ich ilość.
Poseł Foltyn odpowiedział atakiem na atak i wypomniał Hołowni sytuację z jego własnym podlaskim zespołem parlamentarnym, bowiem jako pierwszokadencyjny parlamentarzysta marszałek nie ma doświadczenia pracy w takich zespołach, a jego jedyny nigdy się jeszcze nie zebrał.
Mam więc propozycję dla pana marszałka Hołowni. Może zacząłby od własnego podlaskiego zespołu parlamentarnego, który powstał w listopadzie dwudziestego trzeciego roku i do dziś nie spotkał się ani razu. Skąd więc marszałek Hołownia ma wiedzieć, jak wygląda praca w zespołach parlamentarnych, bo to jest jedyny zespół, w jakim jest, pracuje pan marszałek i nigdy na takim spotkaniu nie był.
Konfederata bronił też zespołów parlamentarnych jako narzędzia dla pracy posłów oraz wyraził zaniepokojenie co do sposobu, w jaki marszałek Sejmu próbuje w nie ingerować.
Przypominam, że zespoły parlamentarne są całkowicie darmowe, nieodpłatne, nie generują żadnych kosztów i nikt nie popiera, pobiera z tego tytułu żadnych wynagrodzeń. Żaden poseł nie otrzymuje wynagrodzeń jakichś dodatkowych. Posłowie organizują się w zespoły parlamentarne w sposób całkowicie dobrowolny i dotąd nieograniczony. I bardzo dobrze, bo po co ktoś miałby ograniczać pracę posłów? I choćby powstało tysiąc zespołów parlamentarnych, to komu to przeszkadza? Czy posłowie będą teraz zmuszani, żeby spotykać się nielegalnie w konspiracji gdzieś poza Sejmem i w tajemnicy przed marszałkiem? No, myślę, że nie. Zespoły parlamentarne są doskonałym uzupełnieniem ograniczeń wynikających z systemu, w jakim pracuje parlament. Nie wszystko da się zrobić przecież w komisjach.
Szczególnie jest to ważne dla posłów opozycji, gdyż wszystkie komisje sejmowe są zdominowane przez rządzącą koalicję, która ma w nich większość.
Na koniec Bronisław Foltyn po raz ostatni zaatakował Szymona Hołownię, zarzucając mu, że to on najbardziej narusza powagę Sejmu. Te słowa padły w późnych godzinach nocnych, kiedy już prawie nikogo nie było w Sejmie. Zwrócił na to uwagę prowadzący obrady Włodzimierz Czarzasty, któremu chyba nie spodobał się ten atak na kolegę z koalicji.
A co do zarzutu o to, że niektóre nazwy zespołów parlamentarnych naruszają powagę Sejmu, to chciałem powiedzieć tylko tyle, że żaden zespół parlamentarny nie jest w stanie naruszyć powagi Sejmu już bardziej niż czyni to obecny marszałek Sejmu Hołownia. Dziękuję.
Nie było to miłe na koniec, powiem panu szczerze. Nie, po prostu nie ma pana marszałka Hołowni i nie ma wielkiej, nie ma wielkiej cześci dla tych, którzy obrażają nieobecnych.
Zobaczcie też, jak zareagował marszałek Czarzasty na nieobecność kontrowersyjnego posła Łukasza Mejzy, który nie stawił się na swoje oświadczenie poselskie, do którego wcześniej się zapisał.
Pan poseł Łukasz Mejza. Uratowaliśmy się w ten sposób przed obrażaniem innych.
A co wy sądzicie o tych sytuacjach, jak je oceniacie? Która podobała wam się najbardziej? Zapraszamy do komentowania. A jeśli chcielibyście wesprzeć to, co robimy, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem lub zasubskrybujcie nasz kanał. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.